Sekt ciąg dalszy, kochani, stawianie wyżej organizacji, trenera, mistrza, legendy, czy czegokolwiek innego od Twoich własnych celów, rodziny, znajomych i tak dalej. Więc nagabywanie, bo to musisz być, ale bo mam imprezę rodzinną, no to może przełożysz, urwiesz się wcześniej, coś tam, ale bądź, tak? Chociaż na ten, wiesz, na pół dnia przyjedź, dwa treningi zaliczysz, nie? Ale zapłać oczywiście całość. Nie, no bo no nie da się kawałka, nie? Ale coś tam i takie jojczenie i mędzenie takie na ofiarę, tak? Bo to są tak naprawdę ofiary w poszukiwaniu swojego oprawcy. Taki jest taki dysonans, jest taka chwiejna osobowość. I teraz z jednej strony się lansują, bo mają potrzebę bycia docenionym, no jak każdy. Natomiast jest to popchane do ekstremum. A z drugiej strony no to wychodzi z bycia ofiarą. I teraz jak przychodzi co do czego, no to dalej zgrywają ofiarę. Że coś, że to, że tamto, ale no, tak się nie robi, nieładnie, a przykro, a ja myślałem, że coś tam, czy myślałam. I ten tak, a już wszyscy, a jest załatwione i co, i takie gledzenie, biędzenie, żeby właśnie się z litości i żeby jednak było na jego korzyść, nie? Więc właśnie, więc tak to wygląda. I w nagraniu, w takiej szybkiej wrzutce, która zapowiedziała ten cykl, to co tam mówiłem, idealny przykład. Gość otrzymanie świstka drugiego stopnia instruktorskiego od legendy gościa, który w walce sportowej z jakimś pierwszym, lepszym leszczem no nic nie zaprezentował. To nie chodzi o to, że przegrał walkę, tylko to w ogóle to było, no ja nie wiem, oprawianie królika.
Po prostu, no tragedia. Tragedia. Zero zaprezentowania jakiejkolwiek mechaniki. Na demówkach gość po prostu wymiata. Tu, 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 wszystko. Ale pod presją jest jedna wielka kupa. I ani jednego uderzenia wyprowadzonego gdzieś tam w zgodzie z mechaniką, nie? Tłumaczenie jest, no ale bo na ulicy jest inaczej. Tak. W basenie się topisz, ale w trakcie katastrofy morskiej to będziesz pływał, że ho, ho. No, nie? I na ulicy uderza się inaczej. Na ulicy uderza się inaczej. Nie wiem, no ja myślałem, że jak bije lewy prosty czy prawy krzyżowy, no to żeby go uderzyć dobrze, no to musiałbym się uczyć od ludzi, którzy to robią, bardzo dużo to robią, bo oni skoro dużo to robią, no to mają więcej okazji, żeby doszlifować, ponaprawiać błędy. Coś mi jakoś tak zimno. Ponaprawiać błędy, doszlifować tą technikę, usprawnić ją, ulepszyć w najróżniejszych szczegółach, tak? Więc uderza się inaczej, no uderza się o tyle inaczej, że jak jesteś takim ekspertem, to gówno wiesz o uderzaniu i faktycznie uderzasz inaczej, nie? Natomiast, no ale nie aż tak, nie szum. Natomiast mechanika jest ta sama. Jak chcesz mocno uderzyć, to trenujesz z kim? Z kickbokserami, z tajskimi bokserami, z bokserami. No z nimi trenujesz, bo oni mocno uderzają, tak? Dlaczego? Bo dużo tego robią, nie? No logiczne. Jak będziesz dużo podnosił ciężarów, no to będziesz podnosił coraz większe ciężary, będziesz w tym lepszy, tak? Zwłaszcza jeśli jeszcze ktoś, kto wcześniej je podnosił dobrze, skróci twoją drogę, da ci wskazówki i to jeszcze szybciej idzie naprzód, nie? No ale wracając do sedna, certyfikat level 2 gość cenił wyżej, napisał o tym na fejsie, cenił wyżej niż ślub. Okej, to jeszcze jestem w stanie zrozumieć. Sam jestem po ślubie parę lat, nie? <laughs> Kocham cię, <laughs> moja droga Kasiu. Natomiast, o ile to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, powiedzmy, bo jest to jakieś tam spełnienie czegoś tam, nie wiem, ale wyżej niż urodzenie dziecka, to jest, kurde, świstek od naciąganego pseudo-eksperta, legendy, świstek wart więcej niż małżeństwo, narodziny, chyba tam nawet syna było. Matko, facet napisał, że coś jest ważniejsze niż urodziny syna, niż narodziny syna.
Nie? Także. I teraz, mało tego, jest takie coś, może być to robione na miękko, czyli lansowane jest to, że świetnie, tu jest i osobistym przykładem i takie, no wiesz, pytanie takie na miękko, bo to ci bez jaj są. No wiesz, no jeśli ci zależy, no to tu musisz, to jest, ja wiem, że rodzina, ale, pamiętajcie, zawsze ważne jest to, co po ale. Że wiem, że rodzina, że tak, że spędzasz ten, ale tu, wiesz, musisz być, bo przyjeżdża nasze święto, legenda się zjawia. I ten, nie? No i właśnie, nie? Także ja też, tak jak najbardziej, tak, jesteśmy, przyjeżdżamy, bo jest szkolenie, jest ten, który tam nas prowadzi, ale nie może być <laughs> ważniejszy od rodziny. Jeśli rodzi ci się dziecko, no i niestety nie wybrało, ono nie wybiera, po prostu przychodzi na świat i tyle i akurat, nie wiem, przyszło tam 3 dni wcześniej, akurat w dzień, kurde, przyjazdu, kurde, twojego tego, to idziesz. I co powinien powiedzieć ci i twój instruktor, i ten główny tam szef Wolfpacki, kurde, Gorilla Team i czy cokolwiek tam, jak to tam się nie będą tam nazywać. Nie bardzo dobrze, niech idzie. Tak. Ja chcę przyjść, nie, niech spierdala, nie chcę go widzieć na sali. W trakcie, córka mu się rodzi, to jest niepoważne, że on tu chce w ogóle przychodzić. To powinien zrobić. Więc może być tak na miękko, a może być tak na twardo, nie? No słuchaj, bo wiesz, nie? Się okażesz miękki, chcesz być miękki, czy co? Dziecko, jeszcze będziesz miał go dość, tak, tutaj. No i tak to wygląda. Także mamy kolejną wskazówkę, po czym poznać, że jesteś w sekcie. Że po prostu sekta, klub, organizacja i jej sprawy mają być i jest to lansowane, przepychane, czy też wymagane, zależy też od stopnia, świeżaków się nie będzie wymagało, tak? Bo tu jeszcze jest za małe związanie, więc tu będzie takie subtelność, później już wyżej, a tych, co są najwyżej, to już będzie twardo. No słuchaj, 20, bo już gość jest tam, nie wiem, 10 lat czy coś, nie? I ten, nie? No to nie, nie możesz, nie, wykluczone. Nie? No. I stawianie spraw organizacji wyżej niż twoich prywatnych dążeń, celów, spraw życia rodzinnego, tych uniwersalnych wartości jakichś, które wyznaje każdy. No moja rodzina jest najważniejsza, tak? Nie morduj, nie kradnij. Nie? Jeśli takie rzeczy są tam wymagane, jest to jakoś tam usprawiedliwiane, nieważne jak to jest usprawiedliwiane, nie. Bo to sekta. To tyle, kochani. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.